Cześć, dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Arkadikuss. Mamy dzisiaj 2 sierpnia, środa. Miałem tak naprawdę usiąść do pisania newsów, ale powiem wam szczerze, że tak naprawdę wszystko, co tutaj dzisiaj się pokazało, znowu bardziej mi się nadaje na tak naprawdę przegląd prasy niż news sam w sobie. Ja nie wiem, co się ostatnio dzieje, ja rozumiem, że jest końcówka jakiegoś tam sezonu wakacyjnego i tak naprawdę ostatnimi czasy takie potężne newsy, z których można zbudować cały, cały filmik, raczej się nie pokazują, albo mi po prostu na tyle brakuje jakichś zdolności dziennikarskich. Niemniej są to tematy, które tutaj akurat się pokazały dzisiaj albo najdalej wczoraj. Pokazują, są na tyle fajne, że można je sobie skomentować, ale faktycznie czy jest sens robić cały materiał? No nie sądzę. No i dzisiaj się będziemy troszeczkę kłócić. Dlaczego? Dlatego, że na przykład, no mi się to pokazało akurat na Facebooku, to Gry Online udostępniło ten link, ale jest to nie Gry Online, a Filmomaniak. I co czytamy w nagłówku, moi drodzy? Scenarzysta Wiedźmina nazywa widzów, którym nie spodobał się serial, toksycznymi hejterami. Wiadomo, najlepszą techniką na obronę przed krytyką jest nazwanie kogoś hejterem. Wiadomo, jesteś hejterem, czyli po prostu choćbyśmy zrobili wszystko dobrze i tak by ci się to nie spodobało. Tylko problem tutaj polega na tym, że w tym serialu nic nie zostało zrobione dobrze, może poza dobraniem aktora do Jaskra oraz do Geralta, tylko że jeżeli chodzi o tą drugą postać, no to już nieaktualne. No cóż, musimy mierzyć się z tym, że wedle jakiegoś ciecia, który nazywa się Javier Grillo Marxuach, czy coś takiego, naprawdę absolutnie nie wiem, jak to przeczytać. No jesteśmy toksycznymi hejterami, obrażamy go tym, że nie podoba nam się serial. On wie lepiej, co on robi. Co czytamy na samym Filmomaniaku? Scenarzysta Wiedźmina nazywa widzów, którym nie spodobał się serial, toksycznymi hejterami. To jest nagłówek. I nieco niżej czytamy, że jeden ze scenarzystów Wiedźmina wdał się w kłótnię z widzami serialu na Twitterze. Internautów krytykujących jego pracę określił mianem hejterów i zablokował. To jest z kolei drugi najlepszy taki zabieg, taki chwyt, taki, wiecie, jajostrzał tych, którzy, no cóż, wiedzą lepiej i tym blokiem podkreślają to, że wiedzą lepiej oczywiście, tak to zawsze działa. Zamiast czytać co, gdzie, jak i tak dalej, no podkreślmy tylko to, co akurat teraz jeszcze zdążyłem zobaczyć tak szybkim rzutem oka. Na Rotten Tomatoes tytuł zyskał jedynie 22% pozytywnych recenzji od widzów. Jestem wręcz ciekawy, mamy tutaj odnośnik, jestem ciekawy, jak krytycy się odnoszą do tego serialu. No i mamy not found, ciekawe. Zobaczmy, average, ale z 2019 average Tomato Meter to jest 80%, ale mówimy tutaj pewnie o pierwszym sezonie. Jestem ciekawy nad właśnie sezonem trzecim. I co? I 77%. Nie dziwi mnie tak naprawdę w ogóle rozbieżność między krytykami recenzentami a odbiorem publiczności, bo nie można lecieć tak, że publiczność to się skrzyknęła i ocenia nisko, a to są wybitni krytycy, którzy wiedzą, o co chodzi. Prawda jest taka, że większość tutaj tych recenzji po pierwsze nawet nie wie, co recenzuje. Tak bym strzelił, to może być mój hot take. A poza tym, już nie koncentrując się na filmach czy serialach, na których okej, mogę się nie znać, widzę tę rozbieżność chociażby w grach. O jednym takim tytule, o którym to jeszcze dzisiaj zresztą też na chwilę powiemy, można zobaczyć tę rozbieżność, że tak samo jak często twórcy gier, czy tutaj w tym przypadku twórcy filmów są w ogóle odcięci od fanbase'u, od tych, do kogo rzekomo celują swoim dziełem, od swojego targetu po prostu uciekają. Tak samo krytycy uciekają od swojego targetu. Myślę, że ci, którzy ocenili wysoko ten serial, absolutnie mają w dupie, o czym on był, do kogo był kierowany. Tak naprawdę, no, mi się podobało, nie? I co czytamy? Javier Grillo Marx powiedzmy, <laughs> pasujące nazwisko, napisał na Twitterze i teraz może po prostu przejdę do tego Twittera, bo u niego też komentowałem. For those who claim that we don't read, respect the books. Nie wiem, dlaczego on w ogóle bawi się w wypieranie, skoro udowodnione zostało, że oni wzgardzali tymi książkami. Może je czytali, ale jak widać niedokładnie. The writer's draft of The Witcher 306, tutaj o odcinku mowa, absolutely began with Dijkstra holding Geralt at knife point as he pissed into a plant. I have pages to prove it. Tłumacząc, ci, którzy twierdzili, że nie czytamy albo nie szanujemy książek, w naszym drafcie scenariusza do danego odcinka Dijkstra trzymał Geraltowi nóż przy plecach, kiedy ten szczał do, no cóż, kwiatka po prostu. Mam strony, żeby to udowodnić, w sensie książki. I chciał tutaj pokazać, że to było jak w książce, tylko problem jest taki, tak jak ja napisałem, a Wiedźmina praktycznie znam na pamięć, napisałem mu, że you have said you have pages to prove it. Może mój angielski nie jest najlepszy pisany, nie wiem. Then prove it. Show me the pages, because in original books and even English translations we can clearly read he didn't piss into a plant. The only thing you've proven is that you didn't read the book. I knew that already though. Czyli co napisałem? Powiedziałeś, że masz strony, którymi możesz udowodnić, że Geralt lał do kwiatka, więc udowodnij, pokaż mi te strony, no bo właśnie w oryginalnych książkach, a i w angielskojęzycznych translacjach tak naprawdę jest bardzo jasno pokazane, że Geralt nie lał do tego kwiatka, że tak naprawdę, zaraz powiem cały kontekst sceny, o co chodzi.
Ale jest powiedziane, że gdyby Wiedźmin był tym takim normalnym, typowym człowiekiem, kiedy tam na kacu wstał, to po prostu zdoiłby się do kwiatka i tyle. Ale że on ma jakieś tam morały, że nie jest takim prostym chłopem, to tego nie zrobił. A gdyby to zrobił, to być może historia potoczyłaby się inaczej. To było całe clue tej sceny i tak dalej, ale no jak widać twórcy Wiedźmina serialu Netflixowego czytali książki albo bardzo dobrze je rozumieli, bo żeby pokazać Geralta jako oczywiście szowinistycznego, złego, z samymi wadami i tak dalej, to oni są pierwsi, ale kiedy trzeba go pokazać dobrze, to już im nie bardzo chyba w ideologii gra. I tutaj mamy taki pewien problem, że z jednej strony Javier chciał pokazać, że czytaliśmy i zrozumieliśmy, ale tylko udowodnił, że ani nie czytali, ani nie zrozumieli. I tutaj zresztą pamiętam, że jak pisałem, to jeszcze gdzieś tam ludzie mówili, że wcale tak nie było, wcale tak nie było, ale ktoś wrzucił, o właśnie, Grzegorz Żuwała, siema, cześć, masz tu moje serducho swoją drogą, wrzucił zdjęcie, skan tak naprawdę tych stron. I tutaj czytamy od tego samego początku tutaj i teraz się troszkę pobawimy. When he awoke in the morning with the need to relieve himself, he didn't do what any other man would have done. He didn't go out onto the balcony and piss into a flower pot of nasturtiums. He had scruples. To jest ten fragment, który absolutnie potwierdza, że twórcy nie czytali. No chciał zabłysnąć, a chłopak nam zgasł. Tak więc ja czekam, bo widzę, że on tutaj lubi banować tych, którzy się z nim nie zgadzają. Zresztą czytaliśmy o tym na artykule tutaj w Filmomaniaku. No cóż, straty wyceniono na 37 groszy tak naprawdę, bo mi na tym nie zależy. No chłopak się zagiął. Tutaj widzę zresztą, że na portalu również pokazują, że o właśnie, you've blocked me for this? Jakaś dziewczyna and slang holy, holy, coś tam, coś tam, no właśnie też mu potwierdzała, że o właśnie jeszcze tutaj tak samo skan. Wrzuciła, że się myli. Co? Nie, zablokowałem cię, mam rację. A tutaj jeszcze dalej nam odpowiada. Here's why I'm not answering why did you change this that questions. The work has to speak for itself. If it doesn't land for you, then that's your answer. There is no moral less complicated than that. Our reasons are on the screen. Tutaj tak naprawdę chłopak się troszeczkę znowu sam zgasił, no bo powiedział, że tak. To dlaczego to zrobiliśmy, widzicie na ekranie. I co? No i widzimy ten ekran i te oceny. Tak więc nie, pozdro Javier, robicie świetną robotę, róbcie to dalej, to być może faktycznie zamkniemy temat taki jak Netflixowy Wiedźmin. Nieraz widziałem tak naprawdę offowe produkcje, które, no cóż, zniszczyły Netflixowego Wiedźmina po prostu na każdym etapie. Tak więc na szczęście to się kończy, ten czwarty sezon to nawet nie wiadomo, czy w ogóle wyjdzie.
Oby nie wyszedł, niech to gnije. Okej, teraz przechodzimy nieco dalej, troszeczkę bardziej neutralnie. PC Gamer i kolejny news też zresztą będzie odnośnie, będzie brany z PC Gamera. Baldur's Gate 3 waży 122 GB, no i nie możesz nic wczytać wcześniej. Tutaj mówimy o tym, że jutro, czyli 3 sierpnia, no cóż, Baldur's Gate oficjalnie będzie miał swoją premierę, jest wyczekiwany jak jasna cholera. Ja sam też na niego czekam, chociaż o dziwo wam powiem, że tak sam z siebie powiem, że nie jestem aż tak nagrzany. Z jednej strony czekam jak cholera, ale z drugiej strony po prostu mam nadzieję, że będzie dobry, nie? To nie jest tak, że to musi być perfekcyjne dla mnie, bo inaczej to nie wiem, jakaś moja religia upadnie. Ja zresztą, no cóż, Baldursy bardzo szanuję, ale ja szczerze wolałem Icewind Dale, tak, niż Baldur's Gate. Taka moja osobista, wiecie, opinia na temat tych gier. Neverwinter Nights 2 jest zawsze na pierwszym miejscu. Z takich klasycznych 2D, no to zdecydowanie Icewind Dale i dopiero potem może gdzieś tam Baldur's Gate. Tak jak czytamy w artykule, Baldur's Gate będzie bardzo dużą grą, no zresztą jak na samego RPGa, tak, no 122 giga to jest dużo, ale niestety Larian nie pozwoli nam pobrać tej gry wcześniej, tak więc jak wyjdzie, trzeba będzie ją dopiero dossać. Tutaj jeszcze dodatkowo, haha, a ja mam Early Access, więc grę pobrałem. No niestety, moi drodzy, jeżeli macie Early Access i tak będziecie musieli pobierać zupełnie nową grę, będziecie musieli to pobierać od nowa, ponieważ wersja EA nie jest kompatybilna z wersją, która będzie po premierze. Tak więc każdy z nas będzie musiał zassać 122 giga. No i cóż, trzeba się z tym pogodzić. Trzecia rzecz. No oczywiście nie ma materiału, w którym nie można ponarzekać na Diablo 4, nie? Czekajcie.
A, bardzo pyszna kawa, bardzo pyszna kawa.
Tak więc, cóż, jeszcze tak naprawdę nie ucichły echa prezentacji Path of Exile 2 oraz Path of Exile 3.22 na ExileCon 2023. To się odbyło już teraz w miniony weekend. I teraz na PC Gamerze czytamy artykuł, który powstał właśnie na kanwie tego, co zostało na ExileCon 2023 powiedziane, że deweloperzy, twórcy Path of Exile oraz, dopowiadam, Path of Exile 2, no, współczują Blizzardowi, tak? W wielkim skrócie. Tutaj gdzieś możemy przeczytać o tym, co powiedział jeden z twórców. Konkretnie mówimy tutaj o Jonathanie, ale jak on miał na nazwisko? Rogersie. Przepraszam, totalnie mi wyleciało z głowy. Na PC Gamer czytamy, że no tak naprawdę, no, kiedy to wszystko widzę, to myślę sobie, o chłopie, jest ciężko. Jest to no, ciężka sytuacja, w której można by być. Mówimy tutaj o tym, w jakiej sytuacji są teraz twórcy Diablo 4, czyli Blizzard. I dodał, że no cóż, tak naprawdę ten cały taki proces uczenia się Jak dostarczyć nam grę live service, która jeszcze dodatkowo musi mierzyć się z sezonami, no to nie jest nic łatwego, zresztą GGG też przez to przechodziło. I zdecydowanie no, trzeba się z tym mierzyć. Czuje się on źle, znaczy czuje się on źle, po prostu współczuje deweloperom, bo jest przekonany, że tak naprawdę oni chcieli dobrze, no ale wyszło jak wyszło. I z jednej strony nie można się z nim nie zgodzić pod kątem takim, że faktycznie taki szeregowy, zwykły deweloper, jakiś tam programista czy grafik, który pracuje od 8 do 16, robi swoje tak naprawdę i wychodzi, no to nie ma co też nam na nim wielkich psów wieszać. On robi po prostu swoją robotę. Najwięcej do zarzucenia można mieć oczywiście jakiejś tam kadrze kierowniczej czy szefom całego projektu Diablo 4, tak? Niemniej jednak wiecie, jak to działa. Jeżeli by wszystko wyszło pięknie, to każdy by się woził, ja pracuję dla Blizzarda, ja robiłem Diablo 4, ale kiedy się no wszystko potoczyło tak, jak potoczyło, czyli Diablo 4 to jest taka kaszana, no to wiecie, nie ma też co nagle teraz tak dobrodusznie rozdzielać, że ale wiecie, to tylko szefostwo, a tak naprawdę szeregowi pracownicy nie. No niestety, jeżeli statek to nie, to statek to nie cały, a nie, że to nie tylko jego, nie wiem, kadłubek, mostek i tak dalej, po prostu to nie cały, więc niestety Blizzard zawalił sprawę z tą grą i jasne, można im współczuć na jakimś tam ludzkim poziomie, mówię, szczególnie tym takim szeregowym pracownikom, ale nie zmienia to faktu, że we większości przy tym całym projekcie Diablo 4 nasrali sobie na krzesło sami, swoimi decyzjami, nie? I tutaj możemy jeszcze przeczytać o tym, co powiedział Chris Wilson, że właśnie są czasami takie momenty, kiedy ty jako deweloper, i on mówi tutaj ze swojej perspektywy, patrzy na swoją grę i mówi, że nie, to jest za szybkie, że ja bym to zwolnił i tak dalej. I tutaj on się odnosi właśnie, nawet tutaj portal podkreśla, że na ten patch 4, Diablo, patch do Diablo 4 1.1.0. Ale właśnie mówi, że do tego to jest cały proces, a nie, że ja sobie podjąłem decyzję i tak będzie. Chociaż muszę z drugiej strony powiedzieć, że przecież Chris Wilson, mimo że ja go bardzo lubię, no to też miał swoje takie odpały, które sprawiły, że miejscami na przykład Path of Exile było przez jakiś czas grą gorszą. No chociażby wystarczy przypomnieć sobie Loot Gobliny. To chyba przy Lake of Kalandra się pojawiło, tak? To była kiepska zmiana, to był w ogóle no, Loot Gobliny, ale i ogólnie cały system dropu został wtedy troszeczkę zmieniony, troszeczkę bardzo zmieniony. I nie zostało to przyjęte przez graczy bardzo dobrze, ale no teraz jest to naprawiane i on pewnie mówi właśnie o tym takim procesie. Tutaj portal też nam jeszcze podkreśla, że właśnie Path of Exile 2 idzie troszeczkę innym kątem, że z jednej strony Diablo 4 było promowane jako taki live service, tak było tworzone, nie promowane, przepraszam, i Z takimi właśnie problemami mierzyć się musi, bo to jest tak jak niejako w naturze tego rodzaju produktu. Path of Exile 2 zmierza bardziej taką drogą Elden Ring. No jak miałbym się nie cieszyć, słysząc i czytając takie słowa. I to jest coś akurat tutaj powtarzane jest w cytacie to, co mówiłem nawet w tym takim podsumowaniu, nadziejach i obawach odnośnie Path of Exile 2, że i znowu to odbija do tego slajdu śmiesznego, który został tam pokazany, że złe solucje, złe rozwiązania i tak dalej, że na przykład zamiast bawić się w jakieś cooldowny, żeby po prostu chamsko, systemowo blokować gracza, lepiej jest tak stweakować całą grę, żeby to gracz mógł sobie wybierać, że na tę sytuację, na tę walkę najlepszym skillem będzie to. No i całe szczęście, że GGG idzie właśnie w tym kierunku. Zresztą tutaj nawet autor tego artykułu napisał tutaj na sam koniec, że nigdy tak naprawdę nie poświęcał zbyt wiele czasu Path of Exile, ale przyznaje, że po usłyszeniu słów Rogersa i tym, co odróżnia Diablo od właśnie Path of Exile, sprawia, że jest coraz bardziej skuszony tym, żeby właśnie Path of Exile spróbować. No, nawet dopisał zresztą, że I enjoyed my 20 or so hours in D4, but I've long since put the game down to focus on other stuff. Czyli pograł 20 godzin, przez te 20 godzin było spoko, ale grę odłożył, już nie wrócił. No cóż, takie jest właśnie Diablo i tą pozytywną nutą będziemy kończyć dzisiejszy taki mały, krótki, totalnie spontaniczny przegląd prasy. Dajcie znać, co sądzicie o tych newsach. Co sądzicie przede wszystkim o Wiedźminie? To jest dla mnie taki dzisiaj taki dozownik pozytywnej toksyczności. Ja uwielbiam, jak się jakiś taki twórca, który wie lepiej od wszystkich innych, co i jak, no cóż, jest sprowadzony po prostu do parteru. Jedyne, co może zrobić, to po prostu kogoś zablokować. Uwielbiam to. Dajcie znać w komentarzach, a póki co trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Cześć!